Po pierwsze może zacznę od tego Bolesławca, to jest moje własne miasto, miasto, w którym się wychowałam, w którym skończyłam szkołę średnią, wcześniej też szkołę podstawową, więc jest mi po prostu bliskie i trudno jest mi oceniać to miasto obiektywnie, bo bardzo je lubię. Chociaż już od lat nie mieszkam, to cały czas tutaj wracam, mam tutaj rodzinę i po prostu jest to miasto, które bardzo, bardzo lubię, czy nawet może kocham. Z urodzenia, sercem i z wychowania jestem bolesławianką. Natomiast co trzeba zrobić, żeby wygrać w takim konkursie? No przede wszystkim trzeba napisać jakąś pracę, która dotyczy Bolesławca, potem ją zgłosić do tego konkursu. To są dwa warunki konieczne. Natomiast no, reszta już oczywiście pozostaje w gestii ludzi, którzy decydują o tym, która z tych prac ma wygrać. Jestem zdumiona tym faktem, że moja praca wygrała. Tutaj też pan wcześniej mówił, pan Zieliński, o tym, że praca była w pewnym momencie bardzo trudna w odbiorze, bo jej ogromna część jest zapisana językiem fonetycznym. Napisałam pracę dotyczącą języka remigrantów z Bośni. To jest praca, która dotyczy gwar ludowych i żeby to przedstawić w odpowiedni sposób, trzeba to zapisać językiem fonetycznym. On jest trudny w odbiorze i na pewno ciężko przez to przebrnąć. Natomiast tak jak tutaj wcześniej wspomniano, to są wspaniałe teksty. To jest oprócz tego, że to jest praca językoznawcza, jest to praca, która dotyczy historii mówionej, ludności prostej, zazwyczaj ludności, która pochodzi z pochodzenia, to są z pochodzenia chłopi, ludności, która nie znalazła w polskiej historiografii jakiegoś szczególnie poczytnego miejsca, a jednak w większości pochodzimy z chłopów. I mając takie pochodzenie, warto by było, żebyśmy też się troszkę tym zainteresowali. A właściwie już teraz, kiedy pisałam tę pracę doktorską, to był ostatni moment, że można było nagrać osoby, które jeszcze mówiły gwarami, które jeszcze miały kontakt z takim żywym językiem we własnym domu, z takim żywym językiem, który świadczy z jednej strony o tym pochodzeniu właśnie z obszarów Rzeszowszczyzny, Niska, czasami też z Wołynia, ale też język, który pokazuje, że ci ludzie mieli taką historię, która właśnie skierowała ich do Bośni i w tym ich języku też takie rzeczy trwają, w tym języku też są zauważalne. No i przede wszystkim jest to język, który po prostu umiera.